W ministerstwie pojawiła się informacja o planach budowy nowej linii kolejowej E2 z Warszawy do Kutna, która miała zostać wybudowana jako tymczasowy objazd w stronę Poznania i Berlina. Chodzi o łącznik do Jaktorów.
To jest rozwiązanie, które wydaje się rozwiązaniem prowizorycznym.
Ale nie tylko o prowizoryczność tutaj chodzi. Ta koncepcja może zagrozić planom budowy KDP. Co więcej, nie jest zgodna z wytyczoną przez Unię Europejską siecią transportową TENT.
Ono nie jest kompatybilne z projektem budowy linii dużej prędkości, który, pamiętajmy, jest wpisany do sieci TENT do roku 2030. Polska zobowiązała się, że ta linia zostanie wybudowana.
W Urzędzie Marszałkowskim obawiają się, że nowa inwestycja może zablokować kolejne projekty w regionie, między innymi budowę tunelu średnicowego z dworca fabrycznego.
Na dłuższą metę dla rozwoju transportu kolejowego w Łodzi będzie lepsze przyjęcie planu rozwoju tej sieci kolejowej zgodnego z TENT i zgodnego z planem kolei dużych prędkości i dlatego też będziemy lobbowali za tym rozwiązaniem.
Dostrzegając powagę sytuacji, urząd wysłał pismo do Ministerstwa Transportu, aby zrezygnowało z planowanej inwestycji. 5 lutego w ministerstwie upływa czas konsultacji społecznych i zgłaszania ewentualnie zastrzeżeń do projektu. Politycy i urzędnicy mówią w nieoficjalnych rozmowach, że do 5 lutego trzeba zmobilizować środowiska polityczne i społecznikowskie do lobowania na rzecz łódzkiego wariantu, bo inaczej w najbliższych latach nasz region może zostać zmarginalizowany, jeżeli chodzi o inwestycje kolejowe. Błażej Kronic, Wydarzenia.